Zaczął bardzo mocno od niskich kopnięć i parteru szuka teraz James Thompson.
Lewy Pudziana, dobry. Thompson się zachwiał.
Trafił!
I w tej chwili Pudzianowski tylko spokojnie.
Sprawl, jest obrona, nie daj się wywrócić. I teraz kontroluj przebieg tej walki w parterze.
Duszenie gilotynowe, nie zapiął nogi. Thompson to wyciągnął. Jest krew. Thompson jest już na górze. To Thompson wyciąga lewą nogę. To Thompson ma dojrzał. Zrzuć go z siebie, Mariusz. Nie udało się. Czy Pudzianowski wyjdzie z tego? On dał plecy.
Kolejny mocny prawy, Thompson tańczy na nogach.
Ale zdzielił Pudzianowskiego w twarz kolanem.
I teraz, teraz jedziemy!
Cztery, pięć, sześć potwornie mocnych ciosów. Thompson odpływa, publiczność szaleje. Pudzianowski ciosem zablokował.
Give Mariusz a big round of applause. Come on, what a f***ing job.
W ostatniej walce było sporo zamieszania, dlatego że sędziowie trochę pomylili się i nie było to z mojej winy, no ale cóż, na plecy ja oberwałem. No i tym razem będę chciał pokazać, że Pudziana stać na wiele więcej niż tylko dwie rundy. Jeżeli będzie potrzeba, będzie dogrywka i na pewno kondycja nie będzie moją słabą stroną.
W swojej karierze Bob Sapp toczył największe i najciekawsze pojedynki na gali japońskiej organizacji Pride. Od lat eksperci M M A nazywają K S W europejskim Pride. Wierzę, że podczas K S W dziewiętnaście Bob Sapp stoczy najbardziej emocjonującą walkę jak za dawnych lat.
This will be more so on who has the biggest heart. Uh, we both are big guys going into the ring. And with these big muscles and big bodies, it's going to be, we can take a lot of pain. So it's going to be, hey, who can stand in the ring and who will be the strongest heart and the bravest.
W sporcie wszystko zdarzyć się może. Dziś wygram, jutro przegram, ale na pewno będę się pilnował.
When I get into the ring, hey, it's for real. And I'm, uh, I have it out to show the fans more of the old beast style.
To dla mnie zaszczyt stanąć z Bobem Sappem w ringu, z taką legendą M M A. Oglądałem go dziesięć dwanaście lat temu w Pride'zie, a teraz oko w oko mam okazję z nim stanąć w ringu. I zobaczymy, kto wyjdzie o własnych siłach.
So this is what fighters do. And, uh, well, I've been doing this for thirteen years.
Jest sprawl, jest obrona. Brawo Mariusz, wejście do nogi!
Sapp nie jest wirtuozem parteru, no i na niego na pewno niespodziankę jakoś będę miał przygotowaną. Trenując tutaj w American Top Team, dużo poświęcam czasu na zapasy i na jiu-jitsu, więc yy, skoro wiem, że przeciwnik parteru nie ma za dobrego, to będę chciał zaatakować jego parter. Na pewno stójka nie jest najlepszą moją stroną, ale też nie jest najgorszą.
Mario calling uh, the Beast a crybaby. I cry when, uh, you know, sometimes I accidentally uh, trip over uh, my paycheck uh, because it's so big and I uh, may break my leg.
Paradoksalnie przez ostatni miesiąc Bob Sapp spędził w naszym kraju więcej czasu niż Pudzian, ale myślę, że nikt nie ma wątpliwości, kto w tym starciu będzie reprezentował Polskę.
Żeby poprawić swoje umiejętności, trenuję tutaj od dwóch miesięcy i cały czas krok po kroku do przodu, do przodu. Nieraz były, nieraz są kostki powybijane, noga skręcona, ale cały czas do przodu. Nie ma, że boli. M M A to nie jest sport dla mięczaków.
He's able to really work on his strengths and develop them in America. Now, how will that help uh, versus the Beast? It won't. <laughs> So no matter how much he's learning, he's still going to have to take what he's learned and bring it into the ring with him. The only way you can do this is by way of experience.
Twardych zawodników nie ma, są tylko źle trafieni.
Hey, let me feel it. <laughs> I'm too fast.
Bob, o własnych siłach nie wyjdziesz z tego ringu. Zobaczysz, kto bije mocniej, ja czy twoja kobieta.
Knockout, baby. <laughs>
Bardzo lubię okres przed samą walką, bo wtedy moje życie się ogranicza do domu, do rodziny, do sali, do ciężkich treningów. I myślę, że takie życie najbardziej mi odpowiada. Walka w Polsce, swoje podwórko, swoje kibice, nie trzeba nigdzie wyjeżdżać. Wszystko odpowiada mi, odpowiada mi i z każdej strony wszystko mi odpowiada, więc dlaczego miałbym wyjechać do Stanów? Coś fajnego się dzieje w Polsce, jest to coraz lepsze. Ja chcę przy tym zostać.
Mamed Khalidov!
Moje marzenia się spełniły. Jestem na tym etapie, że biję się z czołówką światową, biję się na najlepszej gale na świecie, K S W. No i jestem zadowolony z tego i moje marzenie już się spełniło. Ja chcę się zatrzymać właśnie w tym miejscu. Jakbym za dużo chciał, to bym był zachłanny.
I co? Ile potrzebował tym razem Mamed Khalidov, aby zadowolić całą polską publiczność? No bardzo niewiele. Gratulujemy Jessie Taylor, ale nie Król tylko jeden, Mamed Khalidov.
Myślę, że jeżeli chodzi o walczenie krótko, to jest jak najbardziej na moją korzyść i chcę tak kończyć walkę. Jeżeli mi się będzie, jakaś szansa będzie, to ku temu będę tak robił. Jeżeli będzie tak, że będę dłużej walczył, też taka możliwość jest, no ale ja wolę walczyć krócej. I no powiem tak, że jak się walczy dłużej, to też jest niedosyt ze strony kibiców. Coś nie tak jest, jak jest za krótko, też jest niedosyt, więc gdzieś tam po środku trzeba się zatrzymać. No. Ja myślę, że ja będę się starał kończyć walkę wcześniej, jak Bóg da oczywiście, i forma.
Maciek nie ma, mamy wygraną!
Na tym etapie jest ciężko mówić o plusach i minusach przeciwnika. Myślę, że dużo pracowaliśmy nad tym, są te minusy odnalezione.
Wielu słabych stron jednak Amerykanin nie posiada. Rodney Wallace może sprawić Polakowi wiele problemów. Khalidov w ostatnich trzech walkach nie spędził w ringu więcej niż cztery minuty. A jego rywal większość z nich toczył w kategorii półciężkiej, gdzie wygrywał z czołowymi zawodnikami tej kategorii w Europie.
Walka pisze różne scenariusze, a ja się muszę dostosować do każdego. I to jest właśnie moje zadanie.
Mamed stworzył nową kategorię gwiazdy. Taką gwiazdę się szanuje i podziwia, a nie po prostu widuje w mediach. To gwiazda M M A.
Moje trzy ostatnie walki w zeszłym roku spowodowały, że dostałem duży kredyt zaufania od moich fanów. Więc teraz na K S W dziewiętnaście walcząc o pas na pewno ich nie zawiodę.
Zatem mamy klasyczną konfrontację.
Mamy prowadzenie, tak, a i dwa proste do celu.
Ale teraz
Zdominował go boksersko zawodnik ze Szczecina teraz.
znowu karkiem wątrobę. Jest!
Trafił.
Jeszcze raz!
Po moim powrocie ze Stanów myślę, że jestem tym samym zawodnikiem, którym byłem wcześniej, tylko z dużym, większym doświadczeniem i pewnością siebie. Wszystkie moje nowe jakby zdolności będę mógł pokazać w najbliższej walce. Na pewno pewność siebie to jest kluczowa, kluczowa sprawa, którą tam nabyłem, w, jak trenując w Ameryce.
Jay Silva to solidny zawodnik, który od początku swojej drogi walczy z bardzo wymagającymi przeciwnikami i co ważne, nigdy jeszcze nie odmówił żadnej walki. Podczas K S W dziewiętnaście będzie to jedyna, długo wyczekiwana i obiecywana walka o pas w kategorii średniej.
To doświadczony przeciwnik o bardzo dobrych umiejętnościach, ale tak jak już powiedziałem, moje doświadczenie, które nabyłem w zeszłym roku podczas moich trzech walk oraz pewność siebie, którą nabyłem w Stanach, spowoduje to, że na pewno to ja będę myśliwym w tej walce. I tym razem będę wychodził do walki wśród fanów, bo to mi daje potężny zastrzyk adrenaliny i energii.
Walcząc zawsze da-, staram się dać z siebie sto dziesięć procent. Ponad wszystko chcę wygrać walkę. Dam z siebie wszystko i te, tym razem.
Ponadto na K S W dziewiętnaście zobaczymy powracającego do gry o pas Antoniego Chmielewskiego w walce z Amerykaninem Mattem Horwichem.
I przyjął to uderzenie.
Starcie Aslambka Saidowa z Grigorem Aschugbabjanem. Walkę niepokonanego Marcina Naruszczki z Borysem Mańkowskim. Oraz pierwszą na zawodowym ringu K S W walkę kobiet, a w niej Paulinę Suską i Martę Chojnoską.